Dzień dobry Państwu, witam w pierwszej wywiadówce Sport Stacji. Dziś moim i Państwa gościem jest trener Cracovii, pan Jacek Zieliński. Dzień dobry.
Dobry.
Panie trenerze, na początku chciałbym zapytać, jak to jest być trenerem Cracovii i wygrać mecz przy ulicy Reymonta, wiedząc, że kibice czekali na to aż dwadzieścia lat?
No sobie zdawaliśmy z tego sprawę, że, że oczekiwania wobec tego meczu są naprawdę wysokie, natomiast myślę, że uczucie po meczu no wspaniałe, bo raz, że wygrać derby, na które no, czeka całe miasto, drugi raz po tylu latach. Myślę, że, że dla nas to jest fajna sprawa, natomiast dla kibiców yy, Cracovii czekających na to bardzo długi czas, to myślę, że są piękne chwile, które no, zawsze zostaną w pamięci.
Kiedy przychodził Pan do Cracovii, to zajmowała ona czternaste miejsce w tabeli. Teraz jest już drużyną, która przoduje w naszej ekstraklasie. Czy uważa Pan, że Cracovia ma realne szanse na to, aby zdobyć Mistrzostwo Polski?
Znaczy akurat takich planów yy, nie stawialiśmy sobie, bo to jest popadanie ze skrajności w skrajność. No, skoro jednego roku się broni zespół przed spadkiem, yy, praktycznie w tym samym składzie osobowym, to trudno stawiać takie zadania, żeby w przyszłym roku było Mistrzostwo Polski. My sobie zdajemy z tego sprawę, że zrobiliśmy postęp, natomiast yy, podchodzimy do tego bardzo spokojnie. Gramy na razie w każdym następnym meczu o, o pełną pulę punktów, natomiast do czego to wystarczy, to będziemy się martwić po rundzie zasadniczej. Natomiast chodzimy po ziemi, chcemy grać o wysokie cele, natomiast czy Mistrzostwo Polski w tym momencie, czy ten zespół stać na to, no myślę, że jeszcze nie.
W wielu wywiadach podkreśla Pan, że Tarnobrzeg to Pana miejsce na ziemi i w Siarce zaczynał Pan swoją przygodę z, z trenowaniem zespołów. Myślał Pan o tym, żeby pod koniec kariery wrócić do Tarnobrzega jeszcze raz do Siarki?
Znaczy ja na pewno wrócę do Tarnobrzega, tam jest mój dom, tam zawsze wracam, to jest taki mój azyl, więc nie szukam innego miejsca na, na, na ziemi, natomiast myślę, że, że prędzej czy później wrócę do Siarki oczywiście na, na stare lata spokojnie osiąść i, i być może popracować w klubie. Na razie przyglądam się Siarce, to jest mój klub, któremu zawsze kibicuję, zawsze za którego trzymam kciuki, natomiast na razie póki co pracuję gdzie indziej.
Nigdy nie trenował Pan zagranicznego klubu. Dlaczego?
No jakoś tak się złożyło, zresztą polscy trenerzy no nie, nie są tak dobrze postrzegani za granicą, więc niewielu z nas, z naszego środowiska miało, miało szansę, okazję trenować kluby zagraniczne. Ja byłem bliski pracy w Kazachstanie parę lat temu, ale, ale nie podjąłem takiego ryzyka, więc yy, myślę, że nie ma co znowu drążyć tematu. Ciężko jest polskiemu trenerowi wyjechać za granicę, jest jeszcze myślę dużo do zrobienia tu na miejscu.
I teraz troszkę zmienię temat, bo w jednym z wywiadów powiedział Pan, że gdyby nie został trenerem, to byłby podróżnikiem, ponieważ to Pana fascynuje. Jakie są miejsca, które najchętniej zwiedził Pan na świecie?
Znaczy jest wiele miejsc, które chętnie bym zwiedził, natomiast no, nieraz i czas, i możliwości nie pozwalają na to, natomiast na pewno jednym z miejsc, które zwiedziłem i które, które mi zostanie do końca w pamięci, to jest Republika Południowej Afryki. No, przepiękny kraj.
Być może też będzie tak, że jeżeli dostanie się Pan z Cracovią albo do eliminacji Ligi Europy, albo Ligi Mistrzów, to będzie to taka mała rekompensata, że jako trener nie może Pan podróżować, to przynajmniej pojeździ Pan po Europie z, swoim klubem.
To znaczy, nie jest tak, że jako trener nie podróżuję, bo my podróżujemy bardzo dużo, natomiast no nie zawsze jako trener odwiedzam te miejsca, które gdzieś tam mi się najbardziej podobają, natomiast, natomiast yy, pożyjemy, zobaczymy. Zobaczymy, co będzie w maju, jak skończymy rozgrywki. Na razie ja sobie nie zaprzątam tym głowy, czy, czy gdziekolwiek z Cracovią wyjedziemy w jakieś piękne miejsca. Na razie mamy dużo do zrobienia.
I na koniec, panie trenerze, troszkę pytanie z innej beczki. Czy pojawi się u Pana kapustka na wigilijnym stole?
Zdecydowanie tak. O kapustce się mówi dużo. Kapustka jest bohaterem mediów teraz. Myślę, że, że, że za dużo i za głośno tym chłopaku się zrobiło, natomiast jeśli chodzi o już potrawę taką, to, to kapustka u mnie w domu jest dobrze postrzegana.
Panie trenerze, bardzo dziękuję za wywiad i w związku z tym, że zbliżają się święta, to chcieliśmy życzyć Panu wszystkiego dobrego oraz sukcesów w zbliżającym się nowym roku.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Ja również życzę wszystkim wszystkiego co najlepsze.
Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem był trener Cracovii, pan Jacek Zieliński. Dziękuję, trenerze.
Dziękuję.